Na program zaprosił sponsor, producent leków z cynkiem na odporność Cinkas i Cinkas Forte.
Sponsorem programu był dystrybutor nowej serii soundbarów J B L Bar.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Tarczyński, producent parówek z szynki z linii Tarczyński Naturalnie.
Jakie były twoje emocje, kiedy dowiedziałaś się, że tak głęboki hejt spotyka twoją córkę?
Miałam złamane serce.
Magda gotuje internet. Nowy odcinek dziś o jedenastej czterdzieści w T V N. Drugi dzień zmagań na skoczni mamuciej w Oberstdorfie. Liczymy na dalekie loty i zawody pełne emocji. Puchar Świata w Oberstdorfie. Dziś o piętnastej czterdzieści w T V N.
Sponsorem programu jest producent leku Apap Noc.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Trawisto na wsparcie układu trawiennego, pracy żołądka i jelit.
Na program zaprasza sponsor. Producent Berlinek.